Powstała mandala z piasku, sypana od praktycznie wczoraj, popołudnia i od dzisiaj rana dalsza kontynuacja była. Mandala przedstawia herb Oliwy z racji 90. rocznicy przyłączenia Oliwy jako dzielnicy do Gdańska. Całe przedsięwzięcie zostało sponsorowane przez firmę Dorako jako gospodarza tutaj tego terenu. Nie wiem, czy się nie mylę. Tu jest to logo firmy. Co jeszcze mogę powiedzieć? Piaski są, tak, może właśnie, odnośnie piasku. Tu jest czysty piasek budowlany. Ten biały, to proszę mi wierzyć, ale ten piasek to jest gdyńska plaża. To jest czyściutki piasek z gdyńskiej plaży. Czarny to jest piasek plażowy zmieszany z tlenkiem żelaza. I tak samo czerwień i zieleń tak samo. Co jeszcze mogę powiedzieć? Całość została usypana z szablonów. Dlaczego? Ano dlatego, że mało czasu było na samo sypanie, na sam proces sypania. No i przede wszystkim warunki atmosferyczne. Deszcz tak nie przeszkadza w sypaniu jak wiatr. Akurat tutaj całe drzewko oliwne jest zliftingowane, można tak powiedzieć, bo nam piasek od samego rana już szkodę zrobił. Musieliśmy troszeczkę te gałązki poprawić. Wyszło jak wyszło. No myślę, aha, i przede wszystkim wymiar, czyli średnica tej mandali, tego kręgu, nie jest wzięta z kapelusza. Zastosowałem tutaj świętą liczbę 0,618 jako liczba złotego podziału pomnożona przez 9. I akurat wyszło 556 cm średnicy. No, ma jakąś tam moc, architekci będą wiedzieli, o co chodzi. Przede wszystkim Leonardo da Vinci. <laughs> No, co jeszcze można powiedzieć?
Odważne porównanie.
<clears throat> O.
Proszę mi powiedzieć, ile osób to robiło? I ile surowca?
Surowca? Aha, no dobrze, to już mówię. Samo cięcie szablonów zajęło mi półtorej dnia, bo sporo tutaj kartonów poszło. Syn mi pomagał, czyli tutaj Mikołaj. Brudny, <laughs> widać na twarzy zresztą. Ile tutaj surowca? Więc mówię, samo podobrazie, czyli żółty piasek ten budowlany, to jest 6 taczek. Białego piasku 3 wiadra, takie 10-litrowe. No i tego zielonego też chyba z pół wiadra. Także no dużo, dużo, dużo tego piachu tutaj nie ma. Niemniej będziemy się tutaj mocować po godzinie 18, kiedy nastąpi oficjalne zamiecienie tego.
No właśnie, nie zdmuchnięcie, prawda?
Zamiecienie, tak. Spodziewamy się tutaj, że pan Stelmasiewicz, prezes Fundacji Gdańskiej, szef Galerii Warzywniak przyjdzie tutaj. A go przepraszam, proszę tutaj jeszcze trochę uważać. Jeszcze nie ten czas, tak.
I będziemy tu z synem sprzątać, czyli musimy plac doprowadzić do stanu przed sypaniem. No mam nadzieję, że nam się to uda. Z 2-3 godziny będziemy musieli tutaj zamiatać i ten piasek wywieziemy. A o godzinie 18 podczas zamiatania tego piasku, kto będzie chciał, będzie mógł tą cząstkę troszeczkę tego szczyptę piasku sobie gdzieś tam, nie wiem, do torebki wziąć na dobre czary, na dobre obyczaje. Ceremonialnie jedno wiadro piasku stąd, jak się to już usypie taki stożek tutaj, wrzucimy do Potoku Oliwskiego. Według wszelkich tam prawideł.
A co to za obyczaj?
Słucham?
Co to za obyczaj?
No, według tybetańskich prawideł, tak, sypią mandala zamieciona, do wody trzeba wrzucić.
Aha, tybetański, rozumiem.
No.
A może pan wie jakby, jakie jest przeznaczenie tego osiedla?
A to nie jest osiedle, proszę panią, to są biurowce.
A, biurowce. A, to
Tu jest siedziba chyba i to są biurowce.
aha, i to
A tutaj w ogóle, o właśnie, może się pani z tym pytaniem skierować tutaj do pani, która jest w temacie.
będą firmy, tak? Aha.
<laughs> Bardziej.
Dobra, a to coś wyjaśnić? Coś? Tak, bo nie mogę zrozumieć, jaki jest charakter tego.
Dobrze, skąd pomysł? Czy od pana Andrzeja Stelmasiewicza, który z piaskiem miał nieraz do czynienia?
Pomysł był taki, z synem sypiemy takie mandale, nasze diagramy piaskowe już od nie wczoraj, od nie dziś, a w zeszłym roku na 5. rocznicę Galerii Warzywniak usypaliśmy w bardzo pomniejszonym formacie taką mandalkę przy ulicy Opata Rybińskiego przed Galerią Warzywniak, z tym, że tam było logo Galerii Warzywniak. Nadarzyła się okazja, że teraz jest 90. rocznica, Viva Oliva też świętuje swoje jubileusze, ten festiwal. No i zaproponowałem, że coś dużego trzeba zrobić, żeby ludziom sam herb Oliwy wbił się w pamięć. Przystała na to jeszcze firma Doraka jako tutaj sponsor strategiczny całości. No i przede wszystkim dzięki nim, dzięki uprzejmości mogło to powstać, bo tu jesteśmy na ich terenie, tak?
Jesteście buddystami?
Nie. Znaczy moje tutaj może kolory coś mówią, ale nie. My jesteśmy, nie wiem, kościołem podróżujących nieznajomych. O, tak bym to <laughs> ujął.
No tak, ale sypanie mandali ma charakter kontemplacyjny. Dla was też taki ma? Czy to jest ciężka robota?
Tak, tak. Jest ciężka robota, proszę pana, muszę powiedzieć, gdy robimy jakąś przestrzeń, tak, to podobrazie, no to jest ciężka praca, człowiek się mechanicznie to robi, ale kiedy przychodzi, no to akurat tutaj tego nie ma, kiedy przychodzi do cyzelowania jakichś szczegółów, szczególików, tak, z tych pipetek, jak usypujemy, czasami, znaczy czasami, bardzo często trzeba wstrzymać oddech, żeby ręka dobrze prowadziła i na przykład ten oddech jest wstrzymywany do 50 sekund, no trochę w głowie coś, brak powietrza robi swoje, brak tlenu. No, człowiek się dziwnie czuje.
I to skupienie, i ta cisza, wyłączenie się przede wszystkim, wypadnięcie z tej historii czasu.
Medytacyjny spokój jest potrzebny do właśnie usypania czegoś takiego.
Tak. Wypadnięcie z tej historii, bo owszem, coś się robi na widoku, dużo ludzi jest, obserwuje gwar, hałas, zgiełk, a podczas sypania człowiek się wyłącza, jeszcze jak ten oddech pracuje, tak? Bo no niestety, jak w półpłuckach człowiek jest przygięty i ręką gdzieś tam coś, jakieś tam diagramy sypie, musi wstrzymać oddech, bo jednak klatka piersiowa pracuje, całe ułożenie ciała, statykę jakąś trzeba też znaleźć, balans ciała, trzeba się gdzieś wyciągnąć przy takich dużych formatach. No,
Samo zniszczenie mandali jest rytuałem, wyzwoleniem, tak jak to w buddyzmie, czy po prostu posprzątaniem po sobie?
znaczy w naszym wydaniu, tak?
Mhm.
Trudne pan mi zadał pytanie.
Filozofia sypania mandali sprowadza się do tego, że coś, czemu poświęca się dużo uwagi, dużo pracy, tak czy siak przemija. To tak wszystko w kosmosie, wszystko we wszechświecie ulega przemijaniu, niekończącym się przemianom, a także w pewnym momencie się kończy, tak ta mandala też w pewnym momencie zostaje zamiecona w myśl tej właśnie idei przemijania. Także
Znaczy, ja jeszcze może tutaj dodam, jako człowiek, no nie powiem, że artysta, ale twórca, tak? Twórca estetycznych rzeczy, twórca piękna, pozbywam się ciężaru, czyli pełna wolność artystyczna. Potrafię z czystym sumieniem i lekkością serca zniszczyć to, co zrobiłem. Bez ujmy, ani na swoim honorze, bez ujmy własnego honoru, nie wiem, nikomu krzywdy nie robię, a też i pokazuję, że coś jest ulotne, tak jak nasze życie, tak? Coś jest i nagle pyk, nie ma. Wiatr, woda, żywioł. O, tak możemy to ująć.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.